Trzy proste powody, dla których on nie zostawi dla ciebie żony. Już ci mówię, naciśnij tylko plusik, żeby żadne treści o przyciąganiu tego właściwego mężczyzny ci nie uciekły. Powód pierwszy to wygoda i rutyna. Większość mężczyzn boi się zmiany swojej codziennej rutyny bardziej niż to przyznaje. W małżeństwie wszystko jest już poukładane. Kto płaci rachunki, kto sprząta łazienkę, gdzie spędzają święta. Zbudowanie tego od nowa to jak przeprowadzka do innego kraju. Dlatego on wybiera bezpieczną opcję zostania w małżeństwie, nawet jeśli nie jest szczęśliwy. Powód drugi. Strach przed społeczną porażką. Dla mężczyzn rozwód to często przyznanie się do porażki. Co powiedzą znajomi, rodzina, współpracownicy. Ten strach przed osądem jest silniejszy niż pragnienie nowego życia. Wolą być nieszczęśliwi w małżeństwie, niż przyznać publicznie, że im nie wyszło. I powód trzeci. Finanse i dzieci. To nie jest romantyczne, ale prawdziwe. Rozwód oznacza podział majątku, alimenty, dwa mieszkania zamiast jednego. Dla wielu mężczyzn to finansowa katastrofa. Do tego dochodzi strach przed utratą codziennego kontaktu z dziećmi. Wiele razy słyszałam od klientek, jak on mówił: zostałbym z tobą, gdyby nie dzieci. I właśnie o to chodzi. Jeśli jesteś kochanką i słyszysz: zostawię ją, tylko muszę znaleźć odpowiedni moment, nie wierz w to. Ten odpowiedni moment już dawno minął. A wy jakie macie doświadczenia? Zostawił dla ciebie żonę, czy nadal obiecuje, że to zrobi? Napisz w komentarzu.